Chcecie wybrać DJ-a, ale nie wiecie, o co go zapytać? No to zapraszam. Zapytajcie go przede wszystkim, w jaki sposób pracuje, jaki jest czas trwania jego usługi, jak wygląda jego zaangażowanie w przyjęcie weselne, czy tylko jest DJ-em, czy może konferansjerem, czy może dodatkowo nawet wodzirejem? Jeżeli tak, to czego możemy oczekiwać od niego jako DJ-a, konferansjera czy wodzireja? Niech powie, jaką ma swoją wizję na przyjęcie weselne, czy są jakieś gatunki muzyczne, których nie gra i czy są gatunki muzyczne, w jakich czuje się najlepiej. Jeżeli orientujecie się w sprzęcie muzycznym, to również można go zapytać o to, na czym pracuje. Nie bójmy się prosić o materiały promocyjne, takie jak strona internetowa, filmiki z wesel, Facebooki, Instagram, TikTok, opinie klientów, ile trwa u niego blok taneczny, a ile trwają przerwy, jak zapatruje się na wasze pomysły. Jeżeli organizuje zabawy, to czy są jakieś, których nie wykona. Ważne, żebyście nadawali na tej samej fali z DJ-em. Wspólny vibe sprawi, że naprawdę przyjęcie weselne będzie niezapomniane i fantastyczne. W opisie znajdziecie więcej informacji, a tymczasem miłego dnia i wpadajcie do Wixy po więcej.